Witajcie w drugiej części o ślimakach.
To gra.
Jak zauważyliście, do naszej drużyny dołączyły trzy nowe ślimaki, z czego jeden jest wodny, jeden się boi wyjść, a jeden jak mnie zobaczył, to się przestraszył. Co było dziwne.
No. No
To łaska.
Muzyczka.
Yy, krótkie cięcie dla zmniejszenia zmian terenu. Wracamy po przerwie.
Jak żeby się sztuczki.
Nasz towarzysz w pierwszej części rozgląda się po nowym terenie, zbudowanym głównie z sałaty. Patrzcie, jaką ma długą szyję. Pa, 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 jaka długa szyja! Ale cheater. Synek, ty mi nie zjadaj kamery. W tej części akurat trochę mało mówimy, ale ślimaki dobrze się czują, nikomu nic się nie stało. Do zobaczenia w kolejnej części.